Siemasz Borewicz, w każdym odcinku wyrywasz jakąś dupę. Idziemy do Maksymana dziwki?
Daj spokój, ja tam wolę jakieś młode z podstawówki. Słuchaj małolata, krótka piłka z mojej strony, robisz pałę czy nie? Tu jest zdjęcie, kurwa, mojego pindola, albo robisz, albo nie.
O fuj, jaka brzydka pała. Nie będę cię robiła pały.
O, no trudno, co zrobić? A może, słuchaj, wyliżę ci stopy. Idziesz na to? Weź, zdaj mi swoje sufiksy. Słuchaj, wyliżę ci całe stopy, a potem spuszczę ci się na twarz.
Nigdy w życiu! Ale po- pożyczę ci zdjęcie od komunii na dwa dni i zjedziesz na sen, zjedziesz na ręcznym i dasz mi dychę.
Jezus, z komunii pokaż. Na biało jesteś jakoś ubrana? Poka, poka. Ja, ty, miałaś stringi czy gacie po tacie jeszcze? Zajebiste, to wezmę na dwa dni, na ręcznym se zjadę.
Pedofil.
Co zrobić? Trudno. Coraz trudniej dupę wyrwać na mieście. Fajny tornister, kochanie.
No.
Ech, wyrwałem fajną małolatę taką, wiesz, z drugiej C. Zajebista, wiesz, liżę dupę, tylko rodzynek mm, mi nie wygrzebała, wiesz, ale tak ogólnie stopy dała do wylizania, wiesz. Fajna, fajna, taka małolatka. Szkoda, że nie jest yy, chłopcem, ale wiesz, jest dobra. Chcesz? Poznam cię z nią. Nie, da, da. Dobra, jedziemy wieczorem dalej na łowy. Come on. Słuchaj, gdzie może jakieś dupy jeszcze fajne poznać? No jak to gdzie? Tutaj w non-stopie najlepsze dupy w Trójmieście są. W non-stopie powiem ci słabo, tu małolaci z pustek napierdalają policjantów. O, pamiętam, mój kumpel płacze do dziś. Na dużego Fiata nie udało się wyrwać żadnej dupy. Teraz mamy Mercedesa, może jakoś pójdzie. Ja będę udawał, że mam komórkę tutaj. Wiesz, no to Mercedes to jest klasa. Jo, Mercedes się nadaje, konkretny. No, no, kierowca zrób parę bajerów, a ja niby gadam przez komórkę. Weź parę popisów strzel na szosie.